Jo, w kolejnym super epizodzie z banjo tooie. Tym razem, jak już mówiłem pod koniec ostatniego odcinka, będziemy robić coś innego. Nigdy tu nie byliśmy. I może ktoś tam pomyślał, czemu Emil tu nie idzie, przecież wiadomo, że tu jakiś sekret musi być. No, jakiś sekret tu jest, ale chciałem to zachować na później, bo chciałem, żeby zrobić wszystkie sekrety za jednym zamachem. I to wygląda jak Gamepack do Banjo Kazooie. Ciekawe, co jest w środku. Wow, nie wierzę, legendarny zimny klucz. Ciekawi mnie, co on otwiera. Mnie też Jump ciekawi. Dobra. I musimy wrócić znowu tutaj. Bo tutaj też są super sekrety, których nigdy nie wzięliśmy. Ten odcinek to będzie tylko chyba z jajkami, chociaż nie wiem, jak szybko to zrobię. Najwyżej jeszcze tam zrobię w czarnym świecie troszkę. Tam pod wodą cincha. Nie pamiętam, czy złapałem. Zobaczę. Czy mam to... Nie, nie mam. Mm, zrobię to później.
Już po drugie.
Tak, tak, bo można... Tak, to jest pierwszy sekret y, ze Spiral Mountain. Są dwa z tymi jajkami i kluczami. Już wiecie, o czym mówię. Stop and swap.
Się to
Tak to się właśnie nazywa.
pierwszy.
Te jajka były w Banjo Kazooie oryginalnie, ale w Let's Playu ich nie łapałem. Nie pamiętam, czemu mi się nie chciało. A już wiem dlaczego. Bo nie można ich zdobyć. Tak, nie można było zdobyć tych jajek i kluczy w jedynce. Bo pomyśleli, że to jest jednak niewykonalne. Że... Ach, później to wytłumaczę może.
Chociaż i tak nie mam nic do gadania. Chcieli zrobić tak, że zbierasz jajka i klucz w pierwszej grze, później te itemki masz w drugiej grze. No ale Nintendo sześćdziesiąt cztery to stara konsola, jeszcze nie była tak zaawansowana. I okazało się, żeby to zadziałało, to musisz włączyć Banjo Kazooie yy, i wziąć grę i wsadzić szybko Banjo Tooie. I na to miałeś tylko jedną sekundę. <laughs> No to oni nie chcieli, żeby ludzie swoje konsole yy, spieprzyli, nie? Ten. To po prostu wyrzucili tą funkcję. Kiedyś było dziesięć sekund, ale nowsze konsole Nintendo po prostu szyb, szybciej działały. Tak. Bo te pierwsze konsole Nintendo sześćdziesiąt cztery to miały, że dziesięć sekund. Przed dziesięć sekund konsola przetrzymuje wiadomości z poprzedniej gry. Dlatego czasem jak wło-, nie wiem, co ja teraz zrobiłem. Dlatego jak włączysz grę i chcesz włączyć inną, to nie będzie czasem działać, bo jeszcze jakby mieli informacje z poprzedniej gry. Te, te jajka i klucz miały odblokowywać różne funkcje. I w tej grze są trzy jajka i jeden klucz i cztery funk-, i to są cztery funkcje. Czyli brakuje nam trzech, trzech jajek i trzech jakichś specjalnych funkcji. O, to już rozwaliłem. Jedna z tych funkcji, ludzie mają teorię, że to jest Diabeł Battles. Tak, że drugi gracz kieruje tym Diabłem Battlesem. Może to pokażę w bonusowym odcinku. W tym Diabeł Battlesie chodzi o to, że drugi gracz może sterować innymi potworami. I to jest w grze, to działa. To mogę nawet później pokazać. Ale wyrzucili z tej, to z gry, bo jakieś tam problemy były. No ale tam jak użycie kodu, to możecie to zrobić. Dobra, i musimy znów iść do drugiego świata, bo tu też jest pewien sekret.
Masz miód? By H P zabił.
Tak, Wojtusiu, wszystko jest zrobione.
Dobra. Pójdę znów z tymi bucikami, bo to fajne jest. Bieganie na wodzie. Lecimy. I po co ja tu przyszedłem? Bo tu jest sekret, patrzcie na to. Znów ten ruch z czwartego świata. Już chyba rozumiecie, czemu tak długo czekałem na to. Potrzebowałem ruchy z czwartego świata, aż nawet z piątego świata, dlatego po piątym świecie to robię. Bo będziemy potrzebować jeszcze ruch Kazooie na wyklucie jajka. Idziemy do nieznanej krainy. Gdzie my jesteśmy? O, to jest mój ulubiony świat w grze. O yeah.
W tym razie nie była,
Bardzo fajne klimaty. Może w tym roku nakręcę ten świat. Jeśli będę jeszcze żyć. Dobra. I tu jest ogromny globo. O, Mampo będzie płakać, że to nie jest dla niego. Ma naprawdę specjalne i magiczne funkcje. Wow. Ciekawe, o co mu chodzi. Dobra, a teraz więcej o funkcji Stop and Swap. Jak już wiecie, te Banjo Kazooie i Banjo Tooie wyszły również na konsolach Xbox trzysta sześćdziesiąt. Co znaczy, że twórcy mieli szansę yy, wdrożyć Stop and Swap do życia. I ta funkcja tam działa. Te cztery funkcje, co te jajka i klucz odblokowują, to właśnie to robią. Ale są jeszcze trzy inne jajka i one dają gówniane nagrody. Dają zdjęcie e, w Xbox trzysta sześćdziesiąt na awatara i drugie to po prostu piosenki masz. Takie lipne nagrody, nic nie odblokowują w grze. A trzecia nagroda to odblokowuje Stop and Swap dwa. Bardzo dziwne. I teraz sobie możecie pomyśleć, skoro sześć jajek i klucz z jedynki przenosi się na dwójkę, to co się stało z tymi przedmiotami, co są, co już są w Banjo Tooie? Zmienili je na inne jajka. Klucz został zmieniony, z tego co pamiętam, na złote jajko, a różowe i niebieskie jajko zostały zmienione na brązowe i srebrne jajko.
Jak je zdobędziesz, to to jest Stop and Swap dwa. I musisz tam zrobić jeszcze chyba z trzy inne rzeczy. Pokonać bossów szybko, coś tam jeszcze coś zrobić. I masz siedem rzeczy, które mają odblokować rzeczy w kolejnej grze banjo. No ale czekamy już ponad dziesięć lat na to i nigdy się nie doczekamy raczej. Dobra, masz mega globo, chcesz dać lampy lampy? O dobra, po prostu wrzucę to. Tego ogromnego pimpusia. Wskocz do środka. Co to będzie, co to będzie? I nic się nie zmieniło. Mapa nazywa to smok. Ale co się zmieniło? O, szy! Kazooie jest teraz smokiem i może parzyć wrogów. Tak, mamy zielonego smoka Kazooie. Rewolucja. I teraz zamiast ataku normalnego, jaki Kazooie robi w miejscu, to ona zieje ogniem. Następny bonus transformacji. Mamy nieskończoność ognistych jajek. Bardzo, bardzo fajne. Dobra, chodźmy teraz wykluć te jajka. Znam bardzo dobrą kurę, u której byliśmy chyba w drugim odcinku Let's Playa. O, później pójdę otwierać te światy. Trochę ich mamy. Jeśli będę mieć czas, to pójdę do czwartego świata może. Albo później z jednym zamachem to zrobię. Macie specjalne jajka. Wow, oba macie specjalne jajka. Bułka z masłem. Jesteście bohaterem. Lucky, czy jak ona się nazywa, Heki. Tu masz niebieskie jajko. Tu masz różowe. W edycji Xboxa po prostu wrzuca wszystkie jajka do jednego, nie? Wrzuca jajko, ona kluje, wrzuca jajko, ona kluje. I tak sześć razy. I teraz nam powie, co dostaniemy. <clears throat> Jakie bonusy. Specjalne jaj... O, Homing Eggs. Jajka naprowadzające to odblokowało. Idźcie wpisać kod homing. No ja nie używam kodu, więc nie wpiszę, ale zrobię to w bonusowym odcinku. Różowe jajko, co nam daje?
Nowy ruch, Brickle Bash. Naciśnij B i B, żeby uderzyć ptakiem. Ale śmieszne. Ciekawe, o co jej chodzi. Ta. Mamy nowy ruch, jest on bardzo silny, chyba zabija wszystkich przeciwników na hita. I ten ruch jest taki śmieszny, że nawet daleko to Super Smash Bros. Jeden z silnych ruchów Banjo i Kazooie. Dobra. To jajko jest za wysoko dla kury, więc my musimy to wykluć własnoręcznie. Albo własnonóżnie, nie wiem. Bo ona nie ma rąk. Ten bonus to Chincho jest odblokowany w multiplayer, ale kto to jest Chincho? Dobra, zrobiliśmy to wszystko. To jest całe stop and swap w tej grze. Zrobiliśmy to, panowie i panie. Teraz chodźmy podblokować światy. Nie pamiętam, czy szósty mam... Chyba nie mam szóstego zrobionego. Chociaż... Jaki teraz challenge będzie? Może siódmy. O, to jest siódmy świat. Ja jestem po prostu za dobry w te klocki. Nie, nie tu chciałem dać. Nie. Tutaj. Dobrze, Banjo. Łapka Banjo to przerobi. No, nie wiem, gdzie to dać. Po, po prostu popróbuję w różnych miejscach. Niestety na emulatorze to laguje, ale wierzcie mi, widziałem gorsze rzeczy na innych emulatorach, to nawet obrazu nie ma tutaj. Więc to jest nawet całkiem dobrze, jeśli chodzi o emulację. sześć sześć sześć. Jestem w piekle jeszcze. Wszystko pasuje. Jestem tam, gdzie gorąco. O, siema ciuchcia. No teraz już wiemy. Ciuchcia będzie w siódmym świecie. Oficjalne info. News flash. Cheeky Wiki Stampo. I będziemy mogli otworzyć jeszcze ósmy świat. Behold the power of mighty Cheeky Wiki. Dajcie mi mac... coś tam. Mac hamburger, mac cheese. Ale teraz zjadłem frytki, nie? Tak, tak myślę o tym Cheeky Wiki. On ma imię jak McDonald's.
Sezamie, otwórz się. Tak, jesteś naprawdę niesamowity, tak. I możesz iść na challenge numer osiem. Mamy cztery puzelki więcej. E, ósmy świat. Najgorszy ze wszystkich. Na szczęście daleko od niego. Ludzie mówią, że szósty świat jest najgorszy, który jest następny. Ale to jest najgorszy świat tak naprawdę. Wierzcie mi. Nic nie lubię w tym świecie. Muzykę ma zjaraną, to, to jest plus. Jak słucham muzyki z tego świata, to się czuję, jakbym leciał w powietrzu. Takie wiecie, wiecie o co chodzi, nie? Idzie mi to naprawdę dobrze, wow. O, przyspieszyło. Pa, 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 pararira, pa, pararira, pa, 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 para, pa, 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 para. I zostały ostatnie dwa puzelki. Let's go! Udało się, challenge numer osiem. Dobra, widzieliśmy już dużo rzeczy. Widzieliśmy, jak Chicky otwiera drzwi, jak niszczy bramy. Co on zrobi tym razem, tą wielką, ultra supermocą. Niesamowita moc Chicky Wiki. Tak, idziemy przez ten, tą dziwną skamielinę. Nie powiem, jak to wygląda. No i tutaj jest ósmy świat. Śmieszna bąbelka się pojawia. Śmieszna bąbelek, nie? Z takiej... <laughs> Nie, niektóre te moce... Jakieś słabe drzwi się otwierają, albo bąbelek po prostu się pojawia. Tak po prostu. Na dziewiąty challenge potrzebujemy pięćdziesiąt pięć puzelków. Dobra, zobaczmy na odcinek. I można zakończyć. Już dużo zrobiliśmy. Dobra. Niech smok Kazooie będzie z wami. Ja się żegnam i do zobaczenia. Do następnego odcinka, w którym wszyscy będą płakać. Nie wiem dlaczego, ale dobra. Jo!